Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: Pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. To jest dobra wiadomość, to jest Ewangelia. O tej Ewangelii przekonał się, o tej wiadomości, że jest prawdziwa, autor tej Ewangelii, święty Mateusz. Można by powiedzieć, że w jego całej tej Ewangelii najbardziej osobistym momentem jest jego powołanie. Jest ten moment, kiedy siedział w komorze celnej, a zawód celnik w tamtym czasie to był najbardziej pogardzany zawód chyba ze wszystkich zawodów. Bardziej niż niewolnik, może nawet bardziej niż nierządnica, to celnik był kolaborantem. Okupant, który ściągał podatki konkretnie z każdego obywatela, ale też z każdego obywatela, który przechodził przez miasto, który coś przenosił, coś przykupował. Wszędzie jakieś podatki trzeba było ściągać i przeznaczać część tych pieniędzy właśnie jako podatek dla okupanta. I tym zajmowali się, można by tak powiedzieć, kolaboranci. Święty Mateusz, zanim został uczniem Pana Jezusa, był, można by powiedzieć, na tak zwanej czarnej liście w Sanhedrynie. To byli ludzie, którzy tak naprawdę szkodzili narodowi wybranemu. I taki człowiek, który siedział w komorze celnej, pobożny Żyd, taki faryzeusz, widząc takiego właśnie e, zdrajcy, no to po prostu mógł coś tam powiedzieć o nim bardzo przykrego, mógł nawet splunąć w twarz, mówiąc: ty łajdaku, ty zdrajco.
No i wielu pewnie tak reagowało na pracę, którą wykonywał Mateusz Lewi. No i co się okazuje? Przechodzi Pan Jezus ze swoimi uczniami, bo w Kafarnaum był dom Piotra, był też tam jego brat Andrzej. I tam właśnie, w tym mieście, takim mieście wypadowym, z którego wychodził i ewangelizował całą Galileę, podobnie jak z Betanii Judeę, wychodząc zobaczył kogoś, kto jest tak naprawdę na marginesie społecznym. Naprawdę jest grzesznikiem, to prawda. Naprawdę jest chory, potrzebuje leczenia. I co się dzieje? Pan Jezus się zatrzymuje i zupełnie inaczej patrzy na niego niż wszyscy inni, którzy patrzyli przez pryzmat funkcji, którą pełnił. Natomiast Pan Jezus patrzy też na serce i dostrzega w tym sercu zranionym kogoś, kto będzie znakomitym jego uczniem. Tylko potrzebuje pewnego impulsu. Tym impulsem jest zaproszenie. Chodź, bądź koło mnie, wejdź w moje ślady, bądź moim towarzyszem, pójdź za mną. Bądź tym, który będzie na dobre i na złe ze mną. dwadzieścia cztery godziny na dobę, cały czas. W tamtych czasach być uczniem to być tym, który będzie się uczył, jak żyć. Jak żyć, żeby to życie miało sens, żeby się nie pogubić, bo nie sztuką jest otrzymać życie, być urodzonym, ale sztuką jest to, to życie mądrze przeżyć. W tamtych czasach bardziej sobie ceniono nauczycieli, którzy uczyli, jak żyć, niż nawet rodziców. I to zaproszenie było naprawdę niesamowitym wydarzeniem dla Mateusza, ponieważ Mateusz wcale tego się nie spodziewał. I z radości wyprawił ucztę. Na tę ucztę zaprosił swoich przyjaciół, można by powiedzieć, pokazał, z kim tak naprawdę trzyma, czyli jakie grzeszne życie prowadzi. Jak faryzeusze zobaczyli tych ludzi, to od razu się oburzyli. Jak można z kimś takim jeść? W ogóle przebywać? To są zdrajcy. No i właśnie, spojrzenie faryzeuszy ciągle było tym spojrzeniem na to, co jest zewnętrzne, na to, co rzeczywiście jest grzeszne, skupianiu się na grzechu. Ale to nie zmieniało tych ludzi. Ci ludzie dalej trwali w tym grzechu, byli jakby zdołowani, jakby wgnieceni przez takie różne słowa.
I można by powiedzieć, że tylko Pan Jezus ma taką moc słowa, która podnosi. Słowo Boga podnosi i nadaje nową godność dziecka Bożego. Tak jak w sakramencie pokuty i pojednania. Ja zachęcam do dobrej spowiedzi, do tego, żeby właśnie pozwolić się podnieść Panu Jezusowi. Jakby powołać na nowo. Pójdź za mną, nie leż w grzechu, chodź, naśladuj mnie. Bądź moim uczniem, naucz się, jak myśleć po Bożemu, jak mówić po Bożemu, jak postępować według planów Bożych, nawet jak coś się pokrzyżuje. Jest w tej chwili godzina <laughs> pierwsza dwadzieścia w nocy. Miałem jechać autobusem, no oczywiście kupiłem bilet, ale się jakoś dziwnie tak złożyło, że dostałem es em es a, że autobus będzie opóźniony. Przyszedłem, okazało się, że byłem ja opóźniony, ale według tego opóźnienia nie byłem opóźniony, ale okazało się, że autobus w ogóle nie odjeżdżał opóźniony, tylko punktualnie już sobie pojechał. W związku z tym wróciłem do pokoju i chwała Panu, tam gdzie miałem jechać, nie pojadę. No i trudno. <laughs> Może Pan Bóg ma inne plany, może dzięki temu <laughs> mogę nagrać i coś Wam powiedzieć. Niech Wam Pan Bóg błogosławi i strzeże i życzę, abyśmy odkrywali w każdej chwili dnia różne nasze powołania i ten brak dobra, że nie istnieje dobro tam, gdzie byśmy chcieli. Myślę, że tam, gdzie brakuje tego dobra, to tam jeszcze więcej Bożej łaski będzie. Gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficie rozlała się łaska Boża. Potrzeba nam wiary, żeby zobaczyć, że nie tylko dostrzegać zło, ale dostrzegać w tym, co zły duch uczynił, jeszcze większe dzieła Pana Boga, który przyszedł zniweczyć dzieła diabła. I tam, gdzie pojawił się grzech, pojawia się Pan Jezus i wyciąga tego celnika z grzechów, czyni go swoim apostołem i dzięki niemu mamy piękną Ewangelię, Ewangelię według świętego Mateusza. Ale bracie i siostro, każdy z nas też pisze własną Ewangelię, swoim życiem. Jest to Ewangelia według każdego z was i też według mnie, czyli Ewangelia według Arkadiusza, czyli też mogę powiedzieć, w jaki sposób Pan Jezus mnie powołał. Wyrwał mnie ze śmierci, udzielił mi rozgrzeszenia, powołał do tego, żeby głosić Jego Ewangelię. Dobrą wiadomość o tym, że dla każdego jest nadzieja. Nie ma takiej sytuacji, która by miała, można by powiedzieć, nie ma tam nadziei. Zawsze jest sytuacja do rozwiązania. Jest późno, jak widzicie, już jestem śpiący, więc yy, <laughs> życzę pięknego dnia. Niech Wam Pan Bóg błogosławi.
I już kończę. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.